Cześć, tu Sakton. Witam i zapraszam na kolejny odcinek naszego Zagrajmy w Hearts of Iron trzy po stronie trzeciej Rzeszy. W poprzednim odcinku musieliśmy zmierzać się głównie z partyzantami oraz niewielkimi desantami wojsk sprzymierzonych. Co będzie w tym odcinku? Zobaczycie już za chwilę. Po udanym podbiciu Portugalii nasza piechota morska nie ma czasu na odpoczynek. Tym razem rusza na kolejnego wroga, a więc południową Afrykę. Po kilku tygodniach zaciekłych walk w końcu udaje się nam ją podbić. A tymczasem Japończycy wylądowali na terytorium kontynentu australijskiego i powoli zajmują terytorium tego państwa. Po kilku starciach z flotą Stanów Zjednoczonych dochodzę do wniosku, że aby przechwycić i w konsekwencji zatopić amerykańskie lotniskowce, potrzebuję szybkich jednostek. W tym celu wykupuję licencję na japońskie niszczyciele. Mamy kolejny bunt, tym razem w Irlandii. Wysyłam tam już nasze wojska z Wysp Brytyjskich, aby utrzymały przyczółek na tej wyspie. Za to we Francji swój desant przeprowadzili Amerykanie w sile dwóch dywizji. Na spotkanie z nimi wysyłam nasze nowo sformowane dywizje ciężkich czołgów. Nadszedł w końcu moment, na który czekaliśmy. Nastała era atomu. Teraz wszelkie konflikty będą wyglądać zgoła inaczej. Jednakże ja poczekam jeszcze kilka miesięcy na atak na U S A w celu wyprodukowania pierwszej na świecie bomby jądrowej. A zatem witajcie dnia pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W tym dniu rozpoczniemy inwazję na Stany Zjednoczone Ameryki. Ale zanim się zbliżymy do ich brzegów, musimy najpierw zająć Grenlandię, także tereny, tereny w Kanadzie. Ponieważ nie mamy zasięgu aż do wybrzeży U S A. Jak widzicie, jest to ponad pięć tysięcy, a nasz zasięg to dwa i pół tysiąca. Czy nie? Wziąłem złą flotę. Okej. Mamy trzy tysiące zasięgu. Więc już wyruszę naszą flotą w to miejsce. Chwilę to potrwa, więc przyspieszę czas.
Tak, ciągle, co chwilę jakieś nowe technologie się tutaj tworzą. Dobra. Aha, chciałem jeszcze coś takiego zrobić, że to podepnę pod naszą nową, naszą nową grupę armii, żeby zaoszczędzić na zapasach oczywiście. To samo zrobię z całą flotą. Niech też będą ty, w tej grupie armii. Okej. No i co? Wysyłamy nasz, naszą piechotę morską na atak, oczywiście. Okej, jest pięć tutaj jednostek. Ratatata. Raczej nie powinni, nie powinni mieć oni problemu. No właśnie. Ci otrzymują bardzo mocny ostrzał z morza. Ha, o tym nie wspomniałem. Oczywiście przeorganizowałem trochę naszą flotę, żeby mieć tutaj, mam tutaj same pancerniki oraz lekkie krążowniki do osłony. No i oczywiście desantowcy. Dobra, teraz musimy przebazować się do tego portu. Aha, oczywiście muszę wysłać tutaj konwój zaopatrzeniowy. Z, z, z. Czy to jest? Powiedzmy z Rotterdamu do Godthåb. Okej. Jest to raczej właśnie słaby port. Moglibyśmy go rozbudować, ale to będzie nieopłacalne. Więc tych z powrotem ładuję na okręt. Płynę tutaj w kierunku tego portu. Halifax. Teoretycznie stąd już mam zasięg na miasta, na miasta U S A, Boston między innymi. Właściwie czemu by się nie pokusić na taką drogę? Więc już wezmę jakąś część naszych sił. Okej. Tutaj mamy nasze oczywiście bazy morskie. A tutaj jest jakiś kolejny bunt Duńczyków. Więc wyślę tam oczywiście nasze siły.
Dobra. Powoli nam zaczyna brakować zapasów. Nie ma się co dziwić, ponieważ mamy tutaj, no, naprawdę dużą armię. Zobaczmy. Całe nasze centrum dowodzenia ma pod swoim dowództwem prawie półtora miliona żołnierzy, więc... No, więc no to jest niezła armia. Musicie przyznać. Dobra, tutaj będę musiał dołożyć jeszcze nasze okręty desantowe. Transportowce nam będą... A nie, nie zaniżają nam zasięgu. No więc dobra. Dobra, przeorganizowana nasza flota. Jeszcze się jakieś tutaj siły pancerne zbliżają, ale one się na razie chyba nie załapią. No więc co, załadujemy na razie jedną armię piechoty i jedną armię pancerną. Powinny się one zmieścić. Okej, coś takiego. Zobaczmy, czy jeszcze jedna armia by się nie zmieściła. Dobra, armia skandynawska. Nie, już się nie zmieści, okej. Czyli na razie tyle. Musimy się przebazować znowu na Grenlandii. No i już teraz nie mamy żadnego zaopatrzenia. Odcinek już płyną tutaj na zachod-, na wschodnie wybrzeże U S A. W Bostonie mamy port lotniczy, więc tam od razu się też przemieścimy naszymi samolotami. O, tutaj była jakaś bitwa, którą oczywiście wygraliśmy od razu. Stracili oni kilka transportowców oraz lekki krążownik. Dobra. Czyli co, zaczynamy od północy. Czyli od Bostonu.
A, no tak. Oczywiście zostawiłem swoje oddziały piechoty morskiej we Francji, więc ci muszą sobie jakoś poradzić. Jeden oddział, żeby ich przyszpilić. Co oni tutaj mają? Nic wielkiego. Okej, ci już tutaj są. I oczywiście zaatakują. Okej, i od razu tutaj już założę te nasze porty nowe. I może niech się automatycznie tworzą konwoje. Zobaczmy, czy się stworzyły. Nie, nie widzę za bardzo. Dobra. Się muszę sam stworzyć. Z Hamburga do Bostonu. Dobra, teraz z Kielu. Lowell oraz za chwilę Nowy Bedford jeszcze. Okej. Zobaczmy, jak tutaj stoimy z zaopatrzeniem. Okej, na szczęście Amerykanie mieli tutaj niewielkie zapasy. Tutaj mamy bitwę właściwie z nikim. No właśnie. Okej, więc z tymi mogę się przebazować do tego portu. Też nasze konwoje już tutaj oczywiście płyną. Powoli, ale już niedługo powinny być. Dobra. Oczywiście nasze... O, mamy tutaj... Ach. Mamy tutaj siły amerykańskie we Francji. Zapomniałem o tym. Tutaj muszę dać tutaj nowe cele jakieś. Dobra, tutaj coś poklikamy. Blitz, ok. Tych powinienem sobie wcześniej zreorganizować, ale zapomniałem, wybaczcie.
Dobra. Do Bostonu, panowie. Dobra, za chwilę będziemy mogli zrzucić bombę atomową na Waszyngton. I właśnie to zrobimy. I jak widzimy, spuszczenie bomby atomowej zmniejszy wrogą wolę walki wroga, więc zobaczmy. Szczerze powiem, że jeszcze nigdy nie zrzucałem atomówki. I co tutaj się stanie? Okej. Mam coś takiego, taką wiadomość o nowej broni. Jak ktoś chce, niech sobie przeczyta. Tak, i Niemcy z- zrzucili pierwszą bombę atomową na Waszyngton. Okej. Jak widać, jedność narodowa U S A spadła o osiemnaście punktów, więc mają oni teraz tylko czterdzieści siedem procent. Okej. Będę chciał jeszcze zająć oczywiście bazy na Pacyfiku. No i co? Chyba, chyba nie będę tego sam, samemu prowadził, gdyż jak widzicie, no U S A też są bardzo duże. Tak jak Związek Radziecki. Więc może po prostu wyznaczać tutaj cele. Okej. Kanadę oczywiście też będę chciał zająć. A tymczasem, a tymczasem naszą flotą płyniemy po nowe jednostki, których musimy odłączyć. Dobra. No dalej. Dobra, czy coś się tutaj dzieje? Nie za bardzo. Przecież nasze jednostki coś tutaj zaczynają się poruszać. Dobra, a za dziesięć dni skończy nam się paliwo według szacunków. Ale raczej nie ma co w to wierzyć. Dobra, kolejne dwa porty. Kolejne dwa konwoje do tych miejsc.
Kiel. Już mamy bardzo dużo tych portów i no, co to trwa znalezienie tego, czego się chce. Providence, ok. Ok, i zrobimy na auto. Dobra, mamy już sierpień. Okay, teraz budujemy zero przecinek trzy bomby atomowej co miesiąc, więc niedługo będziemy mogli nową zrzucić już. I wtedy Ameryka po prostu dość szybko upadnie. Trzeba pomyśleć o tym, że czy ratujemy setki, tysiące, jak nie miliony istnień. Bo nie ma się co oszukiwać, po prostu im krótsza wojna, tym lepiej, choćby była dość, nie wiem, powiedzmy taki atak nuklearny zabija większość takiej populacji miasta, a dzięki temu, że się podda takie państwo, to jakby reszta kraju tak bardzo nie ucierpi, więc no, coś za coś. Oczywiście najlepiej by było, jakby wojen nie było, no ale ludzie to ludzie. Wojny były, są i będą. Aha, nasza flota jeszcze nie przybyła. Gdzie ona jest, ta flota? Nie, no już jest. Nie, nie jest. Czemu, czemu oni są w Lizbonie? Nie rozumiem. Aha. Gra się coś zbugowała i po prostu uznaję, że oni są pod kontrolą S I, a nie są. Podłączę ich do innego centrum dowodzenia. No nie wiem. Dziwne rzeczy się dzieją. Dobra. Więc po prostu... O, nasza ofensywa tutaj ładnie się rozwija. Dobra, kolejne porty oczywiście. Czy się tworzą tutaj konwoje? Zobaczmy. Tak, tworzą się, ok.
No dobra, więc jak wi- widzicie, rozpoczęliśmy inwazję na U S A. Zaczynamy od czegoś takiego i w tym momencie chciałbym zakończyć ten odcinek. Wybaczcie, że będzie dość krótki, ale niestety nie mam za bardzo czasu, więc dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i pozdrawiam. Cześć!